Oprócz tych ćwiczeń pozycyjnych zhan zhuang, Zhuang Gong, mamy w tym systemie także ćwiczenia ruchowe. Określa się to jako Szydzie Dung Gong, 10 sekcji ćwiczeń ruchowych. Pierwsze z nich Fen Bo Shui, rozdzielanie, zagarnianie wody. Zanim przejdę do objaśnienia tego ćwiczenia właściwego, najpierw takie małe wprowadzenie. Jeśli mam tutaj przed sobą drzewo i stoję przed nim, rozluźniony, dotykam, prostuję ręce, czyli pcham to drzewo, ale nie zapieram się, to bez wysiłku ręce się prostują, dłonie jakby chciały pchać do przodu, ale ciało jest odpychane do tyłu. Jeżeli to drzewo chwycę i teraz będę jak gdyby próbował je ku sobie przyciągnąć, ale równocześnie nie ciągnąc ciałem do tyłu, nie zapierając się, rozluźniony, tutaj delikatnie ciągnę. Moje ciało jest przyciągane ku temu drzewu. Taki mechanizm, taka idea, takie odczucie będzie towarzyszyło tym ćwiczeniom ruchowym. Z tym, że nie będziemy tutaj mieli jakiegoś konkretnego obiektu, a pewne obiekty wyobrażone. Zatem mógłbym sobie wyobrazić, że tutaj jest drzewo, prostuję ręce, jak gdyby próbuję pchać, no, ale czuję siłę, która moje ciało popycha. Próbuję przyciągnąć drzewo. Efekt jest taki, że moje ciało jest ku niemu przyciągane. Robię to w sposób taki bardzo miękki, delikatny. Nie staram się to siłowo ciągnąć. To naprawdę wystarczy delikatny ruch, gramy siły, ponieważ ja się nie przeciwstawiam, poddaję się temu, więc pojawia się ten efekt. Tak jak mówiłem, bardzo podobny efekt będziemy mieli w tych ćwiczeniach, które będziemy wykonywać. Ćwiczenie Fen Bo Shui. Staniemy sobie W takiej pozycji. Na początku ciężar bardziej na nodze zakrocznej, ona jest skośnie ustawiona, palce, stopy nogi wykroczne ustawione na wprost, w tym kierunku będę się przemieszczał. Generalnie zwykle nie za bardzo do przodu, gdzieś tak do pół na pół, 60% z przodu. Bardziej siadamy na nodze zakrocznej, ona tutaj bardziej pracuje. Będziemy się przemieszczać do przodu i do tyłu. Przy czym ten ruch nie będzie takim zwykłym ruchem. Będzie to poddanie się temu odczuciu. Gdy drzewo ku sobie przyciągałem, miałem to odczucie, że siła reakcji mnie ciągnie. Więc wykonując to w powietrzu, staram się to wyobrazić, staram sobie przypomnieć sobie to odczucie. O. Żeby to nie było tak, że ja po prostu wykonuję ruch, ale żebym czuł, że to pewna siła, pewien przepływ, czy pewna energia, jak to się mówi, że moim ciałem porusza. W ten sposób świadomość poprzez to odczucie, które tradycyjnie nazywane jest ci, porusza ciałem. Więc umysł prowadzi ci, ci porusza ciałem, tak mówią stare, klasyczne chińskie teorie. My to możemy nazwać wyobrażeniem, ideą, najpierw w umyśle, wrażeniem kinestetycznym i poddajemy się temu wrażeniu. Ramiona ustawię w takim położeniu, wnętrza dłoni skierowane do przodu, ramiona skośnie, bo nie znajdują się gdzieś na poziomie bioder i one będą wykonywały ruch do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu w tej pozycji. Do przodu, do tyłu. Możemy zacząć od takiej idei, że tu jest drzewo, z drugiej strony też jest drzewo, więc gdy dłonie próbuję przemieścić do przodu, znów się pojawi ten efekt siły reakcji, które moje ciało wypycha do tyłu. Potem grzbietami dłoni popycham do tyłu. O, więc ta siła reakcji popchnie moje ciało do przodu. Znów tu z przodu jest drzewo i w drugą stronę. Więc jeszcze raz powtarzam, że nie po prostu poruszamy się, ale myślimy o tym, jakby tutaj były te realne obiekty, co byśmy wtedy czuli. Staramy się to faktycznie poczuć i poddać się temu odczuciu. Zacząłem od tego popychania drzewa, ale tutaj w nazwie mamy rozdzielanie i zagarnianie wody.
Zacznijmy najpierw w taki sposób, że wyobrażam sobie, jak gdyby tutaj po dwóch stronach znajdowały się dwa wielkie akwaria, a ja stoję pomiędzy nimi. Natomiast ręce wkładam tam do środka do wody. Będę wodę zagarniał do przodu, do tyłu. Więc poprzednio próbowałem zagarniać drzewa do przodu, dłonie pozostawały w miejscu, bo te drzewa pozostawały w miejscu, moje ciało się poruszało. Teraz w wodzie moje dłonie się przemieszczą do przodu. Ale też staram się poczuć tą siłę reakcji, która będzie moje ciało przemieszczać do tyłu. I w drugą stronę. Wodę zagarniam do tyłu. Siła reakcji wpływa na moje ciało, przemieszcza je do przodu. W kolejnym etapie wyobrażę sobie, <clears throat> że moje ciało też znajduje się w wodzie. Oczywiście nie myślę tutaj o tej sile wyporu, która by mnie do góry wyniosła, a jeżeli to górę podtrzymuje, góra pływa w wodzie, a dół jest jak gdyby obciążony solidny. Bardziej mi chodzi o to odczucie jednak, że jestem otoczony przez wodę, że ciało się porusza w wodzie. Więc gdy ręce zagarniają wodę do przodu, siła reakcji przemieszcza ciało do tyłu, to ciało też w wodzie się przemieszcza na tylnej powierzchni ciała, jakbyśmy czuli pewien delikatny opór wody. Ręce do tyłu zagarniają wodę, siła reakcji przemieszcza ciało do przodu. Na całej przedniej powierzchni ciała wówczas jakbyśmy czuli ten delikatny opór. W ten sposób uczymy się między innymi lepszego wyczucia ciała, jak ono pracuje, jak mogą działać pewne siły oddziałujące na różne części naszego ciała. To jest takie przygotowanie właśnie do tych dalszych etapów. Równocześnie taki sposób ćwiczenia jest bardzo przyjemny. Czujemy się tacy odprężeni, wyciszeni, robimy to bardzo miękko, tak beztrosko, troszkę jak dziecięca zabawa, nic wymuszonego. Jest to taki stan głębokiego odprężenia, który jest bardzo korzystny dla naszego zdrowia.
To odczucie, najpierw to odczucie właśnie sił przeciwstawnych, że gdy ręce zagarniają wodę, to siła reakcji przemieszcza ciało, to jest stosunkowo łatwo poczuć. Kolejny etap, żeby poczuć, że całe ciało porusza się tutaj w wodzie, zagarnia wodę, żeby to czuć na wszystkich częściach ciała, to oczywiście jest pewien proces, który wymaga troszkę dłuższego czasu. Ponieważ będzie tak, że gdzieś na pewnych częściach ciała będziemy coś czuli, na innych nie. Trudno nam będzie naszą uwagę tak podzielić, rozlać na całe ciało i pewne części ciała mamy mniej wrażliwe. Generalnie wszelkie odczucia zwykle najłatwiej się pojawiają w dłoniach, więc to czucie ci tutaj w dłoniach pojawia się jako najwcześniej, a dopiero później stopniowo zaczyna się to rozciągać na inne części ciała. Jeżeli już jakieś tam odczucia mamy, to do zmiany pozycji również możemy wykorzystać to odczucie, poddanie się temu odczuciu. Ponieważ tutaj demonstruję to ćwiczenie z lewą stopą z przodu, ale ćwiczymy również z prawą stopą z przodu. Ćwiczymy na wszystkie te ruchy wykonujemy na obydwie strony, czy jeżeli mamy niesymetryczne ćwiczenia pozycyjne, to też je wykonujemy w dwóch wariantach. No i jeżeli na początku nie mamy za bardzo takiego odczucia, no to ćwiczyliśmy w jednej pozycji, o troszkę nas to zmęczyło, chcemy zmienić, no to zmieniamy pozycję i znów zaczynamy ćwiczenie. Natomiast jeżeli już nam to jakoś wychodzi, to odczuwanie, możemy odczucie tej siły, tego przepływu, tej energii wykorzystać do tego, żeby ta energia, ten przepływ przemieściło nasze ciało do drugiej pozycji. Czyli będzie to tak, stoję ze stopą w tym kierunku, później, gdy zmieniam pozycję, oto będzie taka skośna zmiana tutaj. Znów ten kierunek, te dwa kierunki. Przy czym ręce do tyłu, ciało do przodu jest wypychane, ręce do przodu, ciało do tyłu. Następnym razem ręce do tyłu, pozwalam, żeby to ciało w większym zakresie zostało wypchnięte. Całkowicie przenosi się ciężar na tą nogę, która jest z przodu.
Się troszkę skręcam, ruch rąk do tyłu kontynuuję, więc w dalszym ciągu będę miał to odczucie tej siły, tej energii, tego przepływu, który przemieszcza moje ciało do przodu. Wysuwam stopę. O, i tutaj przemieszczam ciężar bardziej troszkę na nogę wykroczną. I znów. Ręce do przodu, ciało do tyłu. Ręce do tyłu, ciało do przodu. A może znów zmienię. A więc teraz znów pozwalam, żeby całkowicie, już przy stosunkowo małym ruchu rąk do przodu, żeby mnie przesunęło bardziej do tyłu. Tutaj nastąpi zmiana kierunku. Dalej kontynuuję. Ręce do przodu, a więc jest siła, która pcha mnie do tyłu. O, i tak zmieniłem pozycję. Ćwiczę sobie, wykonuję ileś powtórzeń, mam ochotę na zmianę. Wykonuję ją na tej samej zasadzie. A co z oddechem? Otóż w tych ćwiczeniach mówi się o oddychaniu naturalnym. Nie myślimy za bardzo o oddychaniu. Oddychamy po prostu tak, jak oddychamy. Z naszymi postępami, z czasem ćwiczenia oddech naturalnie stanie się bardziej przeponowy, bardziej brzuszny. Nie musimy tego wymuszać, nie musimy starać się, żeby to wykonać w taki sposób sztuczny. To samo przyjdzie. Istnieje wiele chińskich ćwiczeń, gdzie takie powiązanie istnieje. Wiadomo, w tej fazie będziemy robić wdech, w tej fazie będziemy robić wydech. Natomiast są też ćwiczenia, które podchodzą do tego inaczej. I akurat tak mamy w tym systemie, gdzie nie ma powiązania wdechu czy oddechu z kierunkiem tego ruchu. Więc po prostu pozwalamy, żeby oddech sobie płynął. Czasem będzie do przodu wydech, czasem będzie do przodu wdech, czasem w trakcie ruchu nastąpi zmiana. Te zmiany będą następowały w różnych momentach, w różnych fazach. Nie przejmujemy się. Dużo w tym jest swobody, dużo wolności. Pięknie, wygodnie, przyjemnie.